Cześć, taka szybka aktualizacja. Stwierdziłem, że postaram się robić takie, oprócz głównego filmiku, takie podsumowanie tygodnia. Więc pokażę Wam na szybko, co zrobiłem. Przede wszystkim najfajniejsze, wielki blat w garażu. Plus porządki w garażu trochę, ale wielki blat i madło. Czyli można sobie tutaj fajnie już działać. Druga kwestia. Złożone serce. Złożony silnik. Odpala. Nowe filtry paliwa. Kula gaśnicza dołożona. Bardzo ładny wydech z rdzewki. Ładne lufy dwie z tarczą. Nowe węże podane w różnych miejscach. Nowe opaski. Takie różne. Nowe paski klinowe, wszystkie 6. Nowe termostaty 2. Tam są schowane. Borego zalane. Nowe. Obudowany z tej strony już zbiornik. Fajna była przygoda, to opowiem. Zobaczycie w głównym filmie, co narobiłem. Dzisiaj zmieniałem filtr, bo podłączałem też zlewozmywak na górze. No i w końcu zrobiłem ładowanie silnika. Czyli tu macie akumulatory z autobusu 24 V, jak wiadomo. Do tego jest przetwornica z 24 na 230. Położyłem kabel. Przetwornica już była wcześniej, ale wczoraj zrobiłem kabel. I on idzie, zaraz zobaczycie, gdzie idzie. I on sobie idzie do tego gniazdka. Czyli koncepcja jest taka, odpalamy autobus, jedziemy, włączamy przetwornicę i z tego gniazdka tą 60-amperową ładowarką będą ładowane akumulatory domowe. Taki plan, bardzo fajny. Plus taki, że ta ładowarka posiada tą możliwość, że 24 też ładuje. Czyli jak kiedyś gdzieś nam zabraknie prądu w akumulatorach autobusowych, to możemy z tego urządzenia sobie naładować aku autobusowe. Tutaj ładnie wykończone luki, prawie zabrakło sklejki. W sypialni nowość taka, że są szuflady wielkie, 70 cm. Tu kolejna. Pod spodem jest zabudowane kino domowe, to jest, widzicie, niższa. To jeszcze fronty będą oczywiście inne. Tu jest zabudowane kino domowe. Bardzo fajnie, nie będzie się tarabanić. Więc tu są takie dwie szuflady, tu będzie jakaś malutka szafka, tu jeszcze subwoofer jest.
W kuchni zmiany takie, że pojawił się ekspres dla Madzi. Ekspres ma tutaj swoje miejsce. Wyjeżdża do serwisu, a normalnie to będzie tak o. Tu chwilowo są tylko takie gniazdka zrobione, to będzie inaczej. Ale te gniazdka też tu będą na górze. Tu na razie tylko dwie szuflady, też oczywiście bez frontów. Lodówka dziś podłączyłem dziś zlewozmywak, więc działa. Ciepła, zimna woda. Mamy przeciek. Tutaj musiałem ścianę rozebrać. Muszę to wszystko żywicą polimerową wywalić, bo tutaj gdzieś przecieka. Nie wiem dlaczego, chyba po tych ostatnich wojażach, po tych dziurach fest, gdzieś silikon musiał puścić. A że boazeria była trochę nierówna do brodzika, no to była większa szpara, więc tego silikonu więcej. Dałem to na raz i to był chyba błąd. Trzeba było to zrobić w mniejszych dawkach. Dobra, no to z tego chyba wszystko tyle. Resztę zobaczycie w głównym filmie, no bo co? Ostatnie spojrzenie. Dajcie znać, czy Wam się podobają w ogóle takie relacje, czy taka forma się przyjmie, że po prostu będę pokazywał na szybkiego. Kręcone to jest bez montażu, na raz z ręki. Telefonem to akurat kręcę, więc obraz powinien być ok, dźwięk chyba też. Dajcie znać, czy sądzicie, czy takie podsumowania starać się robić, czy nie. Dzięki, cześć, na razie.